Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj mamy kolejny dzionek, bardzo fajnie, bardzo gorąco Was witam. E, I jeśli komuś się podoba mój kanał, to proszę o lajki, subki, e, komentarze. Możecie polecić mój kanał innym osobom, jeśli Wam się spodoba to, co mówię. Na początku będzie piosenka na, na dziś. Dzisiaj znowu mamy artystę Michaela Jacksona w piosence Heal the World. Bardzo fajna piosenka, Heal the World. I jak zawsze będę Wam też polecał mój sklep internetowy. Na każdym e, nagraniu zrzędzę właśnie o tym e, moim sklepie, ale no, myślę, myślę, że, że warto wejść do, do mojego sklepu, zobaczyć, co tam jest. E, wszystkie produkty są e, super, są e, jak najlepszej jakości, ale o tym już wiecie, bo za każdym razem o tym mówię. E, sami możecie sobie wypróbować i zobaczyć, że, że naprawdę te produkty są super. A jak kogoś to interesuje, to e, firma znajduje się w Polsce. Wszystkie produkty są wyprodukowane w Polsce, także zamawiając te produkty też wspieracie polską produkcję, polski, polski rynek. I w sumie, jak to tak myślę, to niestety mamy coraz mniej takich firm typowo polskich, które, których, których właścicielami są Polacy. Także myślę, że, że warto też na to spojrzeć, że i te produkty, i, i firma jest całkowicie w polskich rękach.
Także, e, także na, na dzisiaj to jak zwykle będzie e, link do piosenki, o której mówiłem, i e, będzie też link do mojego sklepu. E, no cóż, mamy kolejny dzionek. E, w tym tygodniu e, mam drugie zmiany, także i w przyszłym tygodniu też chyba. E, także jeśli będziecie chcieli mnie odwiedzić, e, to, to będzie mi bardzo, bardzo miło, że jak ktoś powie, że o, ja znam pana e, z e, filmików na YouTubie, będzie mi bardzo miło, że ktoś mnie rozpozna. E, Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. No i co? I widzimy się następnym razem. Pa, pa!